Potrzebne materiały na dzisiejsze warsztaty to kolorowe kartki w odcieniach, jakich my chcemy zrobić notatnik, kolorowy brystol, małe karteczki, koperta, kolorowe papierowe zakładki, przezroczysta koszulka na dokumenty, gumka, nożyczki, ołówek, linijka, taśma samoprzylepna, wstążeczki, tasiemki, spinacz do papieru, może być kolorowy, i różnego typu aplikacje do dekoracji. Na samym początku robienia naszego notatnika potrzebujemy dwóch długich pasków brystolu, grubego brystolu, ponieważ to będzie podstawa naszego, naszego notatnika. Długość i szerokość brystolu zależy od tego, jaki format chcemy, żeby nasz notatnik miał. Ja, bym chcia-, ja chciałam, żeby mój notatnik był mniej więcej kwadratem i wybrałam bok około szesnastu centymetrów. Złożyłam ten długi pasek papieru w harmonijkę i dzięki temu uzyskałam cztery strony notatnika. Drugi pasek naszego brystolu musi mieć długość trzy czwarte części pierwszego. To będzie nasza okładka. Składamy nasz pierwszy pasek na pół i przymierzamy do paska, który ma być okładką, i zginamy tak, by stworzyła nam się okładka. Kiedy mamy już zrobioną okładkę, zaginamy ją. Widzimy, że tutaj z jednej strony jest troszkę mniej brystolu, dlatego wkładamy to do środka, to nie będzie przeszkadzać. I musimy odpowiednio dobrać harmonijkę, żeby rozkładała się w odpowiednią stronę. I teraz, jak już wiemy, w którą stronę chcemy harmonijkę, przyklejamy ją do środkowej części naszej okładki. Przyklejamy ją tylko z trzech stron. Dzięki temu uzyskamy sekretną kieszonkę na nasze wakacyjne skarby.
I w ten sposób mamy uzyskany rdzeń naszego notatnika. To jest nasza okładka, którą możemy przyozdobić różnymi tasiemkami, aplikacjami. Możemy wykorzystać sznurek bądź tasiemkę, aby związywać nasz album, nasz notatnik, żeby się nie otwierał. Dlatego mierzymy sobie kawałek tasiemki, wybranej tasiemki i dopasowujemy ją do długości naszego notatnika. Ucinamy i za pomocą kleju przyklejamy naszą wstążeczkę do okładki. Kiedy nasz notatnik się skleja, pokażę Wam, co możemy zrobić, jakie elementy dołożyć do naszego notatnika. Możemy dołożyć kopertę, w której schowamy jakieś ważne elementy z wakacji. Ale możemy też zrobić pojemnik na takie skarby, które chcemy, żeby było widać. Dzięki przezroczystej koszulki na dokumenty będziemy mogli wsypać, do której będziemy mogli wsypać piasek, włożyć jakieś suszone kwiatki, a może jakiś niezwykły kamień, który znaleźliśmy, muszelki. Po prostu wycinamy kształt taki, jaki potrzebujemy z koszulki i wycięte boki sklejamy. Pamiętając o tym, żeby zostawić jedną, jeden brzeg koszulki niesklejony do momentu włożenia do środka naszych skarbów. Kolejnym elementem, który możemy wykonać, jest mini notatnik. Z kartki A cztery stworzymy kilka kartek, czyli wnętrze naszego notatnika. Składamy go w poziomie, w pionie raz i w pionie kolejny drugi raz. A następnie przecinamy wzdłuż pionowych linii.
I tak wybieramy grubszą kartkę na naszą okładkę i musimy wymierzyć taki sam pasek papieru. Ołówkiem zaznaczamy miejsce, w którym musimy przeciąć. I tak powstaje mały notatnik. Składamy na pół i jest strasznie długi, więc możemy go uciąć. I aby nam się nie rozpadał, musimy przywiązać kokardkę. Wiążemy i oto jest notatnik. Możemy na nim napisać, ozdobić go, zrobić na przykład e, jakąś ramkę. I załóżmy, że taki notatnik będzie nam służył do zapisywania wydatków, czyli to, na co poszły nasze pieniądze podczas wakacji. Kolejnym elementem może być harmonijkowa opowieść. Żeby ją stworzyć, musimy, potrzebujemy dwóch takich samych pasków papieru. Grubość, długość zależy od tego, yy, oczywiście, co potrzebujemy. Wycinamy z kartki A cztery dwa takie same paski i zginamy w harmonijkę. Następnie te elementy, które są za krótkie, czyli środek naszych harmonijek, sklejamy ze sobą. Dzięki temu powstanie jedna długa harmonijka. Następnie możemy ją ozdobić, używając tej samej ramki, którą użyliśmy przy wydatkach, i napisać to, co chcemy tam zawrzeć, na przykład plan naszej wycieczki. Może to być na przykład też zrobiony w środku komiks tego, co się działo, mogą być jakieś żarty, dowcipy czy historie z naszej, z naszych wakacji. Element wykonany, nasz notatnik sklejony i mamy harmonijkę, która się przykleiła. I tutaj, co to by były za wakacje bez zdjęć? Dlatego też zrobimy mini album w naszym notatniku. Oczywiście najpierw okładkę przymierzamy, żeby była nieco mniejsza niż nasze brzegi harmonijki i Teraz wycinamy w środkowe kartki, które będą służyć za właśnie stronę naszego albumu ze zdjęciami. Mamy wycięte, składamy na pół. Mam cztery kartki. Oczywiście możemy tutaj zrobić dowolną liczbę kartek i wkładamy do naszej jednej z harmonijek. Aby się utrzymała, musimy użyć wstążeczki. Może być jasna wstążeczka, dobieramy kolory, ale może być też na przykład tutaj zielona, żeby rozweselić troszkę ten album. Ucinamy, związujemy. Album możemy dowolnie ozdabiać właśnie różnymi cekinami, różnymi aplikacjami. Możemy też dodać spinacze do papieru, żeby w razie czego dodać jakiś, przypiąć jakąś rzecz. I oto mamy album. Środek albumu jest gotowy. Ten album może zostać wykorzystany do dowolnej wycieczki. Na środku możemy napisać tytuł, datę, kiedy wyjechaliśmy. Plan wycieczki jest wczepiony na środek, na początku. Tutaj możemy dodać zdjęcie bądź napisać historię naszej podróży. Album ze zdjęciami, wydatki na końcu, a tutaj mamy elementy z zakładkami, na których możemy coś narysować i foliową kopertę do naszych muszelek bądź kamieni. Mam nadzieję, że Wasze notatniki będą pełne cudownych wspomnień.